Cześć, przed nami kolejny ciekawy materiał z ecommerce, a konkretnie treści generowane przez użytkowników, w skrócie UGC. I jeżeli zastanawialiście się do tej pory, jak zwiększyć świadomość marki, zasięg, w ogóle napędzić sprzedaż i żeby to w ogóle fajnie wszystko wyglądało jak do tej pory i nie stało w miejscu, warto skupić się na treściach właśnie generowanych przez użytkowników, tym bardziej, że jest to sposób dość darmowy i w zasadzie wystarczy tylko z porządku trochę przy tym posiedzieć, bo oczywiście nie powiem, jest to mrówcza praca przez powiedzmy pierwsze 2 miesiące, ale potem to już się napędza samo i w sumie i ci ludzie lecą jak po szynkę na promocji w sklepie. Tak, myślę, że to będzie dobry przykład. A konkretnie jeśli chodzi o treści generowane przez użytkowników, to mam na myśli przede wszystkim opinie produktów. To pierwszy, najprostszy sposób, jeśli chodzi o treści generowane przez użytkowników. Jak je zdobyć? Przygotowałem już do tej pory trzy materiały na naszym kanale, między innymi jak właśnie zwiększyć zainteresowanie wystawianiem opinii. Jest jeden materiał, drugi jak radzić sobie z negatywnymi opiniami i trzeci na temat narzędzia RF Collector, który w zasadzie wleciał na kanał dość niedawno, więc warto być na bieżąco i go sobie prześledzić. Jest to fajne i bardzo łatwe narzędzie, a tym bardziej skraca bardzo proces zdobywania opinii w naszym sklepie, bo dość automatyzuje nam pracę i możemy skupić się na innych rzeczach związanych z reklamą sklepu i wszelkich innych rzeczach, które gdzieś tam w życiu mamy do wykonania. A idąc dalej, nie przedłużając, bez lania wody, <clears throat> kolejnym taką treścią generowaną przez użytkowników są social proof, czyli tak naprawdę chodzi tu o naśladowanie osób. I w zasadzie odbywa to się w różnoraki sposób, zależy jak to ugryziemy, bo jeśli chodzi o naśladowanie osób, to możemy zastosować na przykład statystów, którzy będą na przykład tworzyć nam długą kolejkę przed sklepem, która wzbudzi zainteresowanie innych przechodniów. Dość oczywiście nawiązuję tutaj do kolejek na przykład przed premierą Apple, gdzie generalnie tam kolejki ustawiają się na 2 dni przed premierą i ludzie tam koczują i kupują. No oczywiście to tam nie jest napędzane w ten sposób, jak powiedziałem, ale jest to ciekawy sposób po prostu psychologiczny, który oni coś są zainteresowani, więc ja też muszę, bo to musi być na pewno zajebiste. To jest na takiej zasadzie. Kolejnym sposobem jest na przykład powiedzenie w reklamie, że ponad 10 tysięcy zadowolonych abonentów i Tego typu właśnie komunikaty. Krótkie komunikaty, najlepiej z liczbą, odnoszące się do ludzi, społeczności, jeżeli ktoś po prostu coś nabył, kupił i był zadowolony. Jak na przykład też również można użyć komunikatu 98% klientek poleciłoby ten produkt swojej przyjaciółce. Dość pewnie często go słyszeliście na wszystkich reklamach dla kobiet, które nagminnie kupują wszystko, co zareklamuje świat. I pewnie dużo osób mnie teraz hejtuje ze świata dziewczyn, znaczy, no, ale generalnie no, takie są fakty, że raczej mężczyźni bardziej rozważnie dokonują zakupów. Prezentacja logotypów znanych firm, które korzystają z usługi lub oprogramowania, jest to też kolejny czynnik social proof, który można zastosować do tego, by napędzić Wam sprzedaż w sklepie. Idąc dalej i zostając przy social, ogólnie social media. Jeżeli chodzi o social media, możemy to zrobić na przykład na zasadzie takiej, że jeżeli prowadzimy sklep, nie, markę odzieżową, najprostszy przykład to będzie, lub też jakieś, nie wiem, biuro podróży czy coś w tym stylu, to influencerzy lub też po prostu zwykłe przypadkowe osoby, które kupują u Was w sklepie lub nabywają jakieś produkty, usługi, wstawiają czasami coś na Instagram, jakieś zdjęcie, że właśnie nabyły ten produkt, ze względu na to, że chcą zwrócić uwagę danej marki, żeby na przykład zostać influencerem lub też po prostu się pochwalić wśród znajomych. Jest to o tyle dobry sposób, że te zdjęcia potem oczywiście za ich zgodą można przerzucić do siebie na social media pod warunkiem, że są dobre jakościowo, bo nie każdy instagramowicz potrafi je robić i to też trzeba się na tym znać. I prawdopodobnie stworzę o tym w najbliższym czasie materiał, bo chyba jeszcze takiego nie mamy na naszym kanale, jak się nie mylę. I to też fajnie robi zasięg, bo jeżeli na przykład zauważycie, że ktoś właśnie oznaczył waszą markę, przerzucili to zdjęcie raz, drugi, jednej, drugiej, trzeciej osoby i tak 10 kolejnych, to w końcu ci użytkownicy nie dość, że będą chętniej częściej wstawiać zdjęcia z waszą marką i was tagować, to tym za nimi pójdą kolejne osoby, które też podobnie będą ich naśladować, co właśnie powiedziałem wcześniej na temat social proof, bo jedno z drugim się łączy trochę i to właśnie napędzi wam zasięg i w zasadzie zrobi wam to zasięg darmowy, ponieważ oni nie dość, że kupią wam produkt w sklepie, zapłacą za niego, to jeszcze go zareklamują wam za darmo w swojej grupie odbiorców, wśród znajomych lub też przypadkowych osób gdzieś z internetu, które gdzieś ich tam followują na Instagramie czy w innych mediach społecznościowych. Więc jest to, myślę, najbardziej super pomysł, jeśli chodzi o reklamę produktu. Kolejnym takim sposobem jest na pewno program partnerski, influencerski, inaczej nazywając.
No, w którym gdzieś możemy wygenerować im właśnie reflink, za pomocą którego będą reklamować wasze produkty w sklepie internetowym, znaczy w zasadzie na ich social media, odnosząc się do waszego sklepu internetowego, tak bym to ujął bardziej. I możecie tam, nie wiem, zaproponować im rabat jakiś 10% z ich kodem, na przykład w postaci loginu, jaki używają na Instagramie lub jakiegoś innego, bardziej uniwersalnego. W każdym bądź razie tak samo warto używać tutaj hashtagów, od razu podpowiem, związanych z waszą marką, wygenerować taki hashtag nawiązujący, jeżeli nazywacie się, nie wiem, zielony samochód, no to po prostu taki hashtag sobie wygenerujcie, tak? I zaczną go też używać inni użytkownicy i po prostu gdzieś to będzie powiązane i gdzieś krążyło w social media i będzie was prościej i szybciej odnaleźć. I co warto tutaj dodać, jeżeli chodzi o UGC, to pozostanie w kontakcie z klientami jest również bardzo ważne, bo czasami zdarza się, że ludzie komentują w tych social media i tak sobie obserwuję niektóre marki prowadzone na Instagramie chociażby, chyba to najlepiej jest widoczne. Niektórzy to komentują, a osoby, które zajmują się tymi kontami gdzieś tam, nie wiem z jakiego powodu, ale wrzucą tylko zdjęcie, użyją kilka hashtagów i zapominają o całej reszcie i właśnie konkretnie właśnie zapominają o kontakcie z klientem, który jest chyba najbardziej ważny, bo jeżeli ktoś zadaje pytanie, to warto na nie odpowiedzieć, bo prawdopodobnie pyta o produkt z jakiegoś powodu i zastanawia się nad jego zakupem, więc nie odpowiadając mu, tracicie raczej możliwość wygenerowania sprzedaży. To też pokazuje to, że nie macie klientów w dupie i generalnie nawet w przypadku negatywnych opinii, o których powiedziałem, jak sobie z nimi radzić, warto na nie odpowiadać i każda rozmowa jest dobra, nawet jeżeli czasami popełnicie jakiś błąd i dostaniecie negatywną opinię. No, każdy w życiu popełnia błędy i raczej nawet największe marki niejednokrotnie się przejechały i na przykład, nie wiem, sprzedały, nie wiem, milion telefonów z jakąś wadą i po prostu potem je wymieniły, nie? No, są różne sposoby generalnie radzenia sobie z negatywnymi opiniami, no zależy tak naprawdę, z czego one wynikają. I co warto dodać, prezentowanie opinii, które sobie gdzieś tam zbieracie w sklepie internetowym, social media, warto również wykorzystać w reklamach Google. Od jakiegoś czasu istnieje taka opcja, a dodatkowo warto skorzystać właśnie z wcześniej wspomnianego narzędzia Review Collector, które umożliwia w łatwy sposób zbieranie opinii, a jego proces wytłumaczyłem w innym poradniku wideo na naszym kanale, do którego odsyłam. Ja się będę z Wami żegnam. Jeżeli macie pytania, macie inne pomysły na treści generowane przez użytkowników, podzielcie się nimi. Ja wymieniłem Wam chyba co najmniej 6-7, jak dobrze na szybko liczę, więc myślę, że jest to bardzo pomocne i szybko zwiększycie sprzedaż w Waszym sklepie internetowym. Cześć!